Cześć! Jesteśmy przy chatce u Kuby, to znaczy u Jury tym razem. Tutaj niedaleko. A teraz idziemy na dół, a potem znów na górę, na tamtą stronę, bo tam mieszka teraz Wojtek, z którym przyjechaliśmy i zaniesiemy mu jakieś rzeczy, które jeszcze zostały w samochodzie.
No powiem wam, że mniej więcej od 2 tygodni jakoś to chcieliśmy ustalić. Dwóch, trzech, coś w ten deseń. Wioska żyje praktycznie odcięta od cywilizacji po tych wielkich ulewach. Wczoraj przejechały łącznie z nami dopiero pierwsze 3 samochody. No i to muszą być samochody terenowe, bo po prostu byle jakiej tutaj nie przejedzie. Zresztą zobaczcie sami. To jest chyba jedno z tych miejsc, gdzie dość dużo wody zeszło jakby tam z góry, po prostu tą dolinką. No i patrzcie się, tutaj się rozlewała. Widać, ile jest naniesionych kamieni. No nie wygląda to zbyt ciekawie. Tutaj po prostu wyrwało chyba mostek, który tu kiedyś był. No ale ogarną się, zrobią. Wiadomo, jest potrzebny troszkę czasu. No wyobraźcie sobie, teraz jest ten potok taki mały, a kiedyś płynął, a jak była duża woda, to po prostu wszędzie tutaj płynęło.
No kurwa mać.
Panie Jura, jak się idzie?
Bardzo dobrze. Bardzo. Jak w Himalajach.
Tutaj osunęło się wszystko co z góry. Cała droga jest zablokowana. Wszędzie gałęzie, drzewa, ziemia.
No w każdym bądź razie samochód na pewno by tędy nie przejechał.
Nie.
Doszliśmy właśnie do Wojtka, do chaty, no może nie przed chwilą, ale z jakieś godzinkę temu. I robiliśmy pyszny, pyszny obiadek w naturalny sposób na takim piecu, który jest no, tak jak stary, oryginalny piec należący do tej chałupy.
Już trochę więcej.
Opalany normalnie drewnem. Ła, gorące!
Gorąco, gorąco.
<laughs> Gorące. Trzeba wziąć pogrzebacz. To jest pogrzebaczyk. O, coś takiego. Teraz można otworzyć. Teraz jest ten piecyk już troszkę wygaszony, ponieważ już skończyliśmy gotowanie, więc nie będziemy podkładać więcej. Jeszcze dogotujemy sobie tylko wodę na herbatę.
Na herbatkę.
To coś to się nazywa fajerka. To można normalnie czymś zamknąć albo postawić w to miejsce czajnik. Są takie...
Masz takie krągi?
Słuchamy?
Masz takie krągi, żeby to zamknąć? Czy tylko jedna część?
Tak, są tam. Mhm.
A, tam są, tak.
Mhm.
Kręgi.
No.
No ale nie tylko zrobiliśmy obiad, bo też już robiliśmy dużo pracy.
Tak.
Trochę porządkowaliśmy, podłączyliście baterię słoneczną, nie?
Baterie do ładowania, tak. A tutaj jeszcze jest drugie pomieszczenie, w którym będziemy jeść. Jest fajny stoliczek, jest no po prostu dom. Huculski dom. Jeść i pić chyba. Coś jest do picia.
Chyba tak? A tak wygląda dom z zewnątrz.